Hej, siemano, tutaj kapitan Zdzichu Buła i witam was w kolejnym odcinku GTA 4 LCPDFR. Słuchajcie, nie wiem, czy pamiętacie kapitana Zdzicha Bułę. Jeżeli pamiętacie, strzelcie łapkę w górę i napiszcie pamiętamy. Kapitan Zdzichu Buła był świetnym oficerem, a raczej świetnym kapitanem LCPD. Więc stwierdziłem, że ten mój burger wróci na służbę. Także jestem gotowy i wsiadam na mój skuterek. Bo nie wiem, czy wiecie, ale kapitan Zdzichu Buła zasuwa przez miasto na skuterku. Widzicie? Nawet nie rozbił szlabanu. Dobra, Zdzichu, jestem na służbie. Także <laughs> uznałem, że Zdzichu był o tyle śmieszną postacią i o tyle takim śmieszkiem trochę. To o tyle bym chciał go przywrócić na służbę. No i tak jak pomyślałem, tak zrobiłem. Oto kapitan Zdzichu Buła, a że na razie gram w LCPD, a nie LSPD, ponieważ wyszło DLC Bikers do GTA 5, no to po prostu zanim nie wyjdzie nowa wersja Rage Plugin Hooka, nie jestem w stanie w ogóle grać w LSPD. O, ale sztuczka! No to stwierdziłem, że sobie odświeżę LCPD, poprawiłem ANB, tak jak mówił Ponczuś w poprzednim odcinku, prawie stałe 30 FPS-ów, wszystkie efekty, cienie i w ogóle, także definitively worth it. No ale dobra, wystarczy pierdzielenia, Zdzichu Buła, macie coś dla mnie. Brawo Buła, gotowy. Ogólnie, o, podejrzany drug deal, Zdzichu przyjmuje. Ogólnie DLC Bikers tym bardziej przypomniało mi o Zdzichu, ponieważ można mieć takie logo klubowe, czyli logo Angels of Death, którzy są, a raczej byli, gangiem przeciwnym do The Last MC, którzy są chociażby znani z dodatku GTA 4 The Last and Damned. I kurde, co jest z tą robotą? Oj, przepraszam. Co jest z tą robotą? Tu jest cel, dobra. Nie chciało mi wyznaczyć drogi. Kapitan Zdzichu Buła przyjąłem. Przepraszam, właśnie jadę burgera. Kapitan Zdzichu Buła przyjąłem, właśnie jadę na miejsce. O, ale mam skoczny skuterek. Czekajcie, tu się... O. Drogi LCPD. Niby mógłbym w sumie, wiecie, mieć radiowóz, syrenę i w ogóle, ale po co to komu, no. Dobra, ludzie mnie nie lubią, Bruce mnie nie lubi, bo nie biorę sterydów, tak? A sterydy są dla słabych, lepiej być bułą.
Dobra. Tu zawsze w tunelu lubią być zakłócenia. I bez kitu, zawsze w GTA, w tym tunelu mam zakłócenie na słuchawkach, przynajmniej jak z niego wyjeżdżam, z którejś strony. Nie pamiętam z której, czy z tej, czy właśnie z drugiej. Jakieś takie zakłócenie, jakbyście, nie wiem, położyli obok mikrofonu. Teraz nie pamiętam jakiego, bo to musi być też specyficzny mikrofon. Położyli obok niego telefon, który ma zaraz zadzwonić. I to naprawdę, uwierzcie mi, że to słychać. Dobra, gdzie są handlarze narkotyków? Tutaj są.
I listen to that show every day.
Gdzie on ucieka? Kolego, proszę się zatrzymaj, ja nie mam ochoty biegać. Dobra, postrzelę go może w nogę. Halo.
He'll keep coming back.
Dobra, kolego. Jesteś... O, poczekaj chwilę. Jesteś aresztowany LCPD.
I have a very
Także proszę cię, odwróć się. O, dzięki, że nie stawiasz oporu. Nawet nie wiesz, ile to dla mnie znaczy. Dobra. Niech przyjedzie transport, bo mi się nie chce go odwozić. O, taki trochę ze mnie George R.R. Martin. Nasi właśnie jadą. O, aż mi skuterek spadł. Hop, znowu kask. Dobra, nasi już jadą, także kolego, tutaj się lepiej nie wierć. Ja cię przypilnuję, albo zabiję cię w kolejnym odcinku Gry o Tron. Dobra, ja wycofam. Nasi już jadą, także kapitan Zdzichu Buła, właśnie zakończyłem zlecenie. Dajcie mi coś nowego. O, jest elegancki podjazd, w sam raz dla mnie. O nie, tu są schody. Da radę? Uwaga. Tu. O, ale ciężko powiem wam, ale daję radę. Mój skuterek ma tak dobre amorty, że... O, kolejny drug deal? No dobra. O, jest, perfekt. Gdzie? Super, myślałem, że tu jest wyjazd na ulicę. Dobra, da radę. O Jezu! Nie, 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 nie. Ja mam swoje roboty. Podejrzana łódka, proszę cię. Dobra. O! Tada! No ktoś z was powtórzy takie coś? No nie sądzę. Zdzichu is the number one. <gasps> Proszę cię, człowieku, jednego hot doga. Ale szybciutko, bo jestem policjantem. Dzięki ci, dobry człowieku.
Thanks a lot.
Dobra. Jedziemy. No. O, od razu lepiej na sercu. O. Dobra, jesteśmy prawie na miejscu. Drogi LCPD. O Boże. Powiem wam, że nie jest łatwo w tej policji. Ciągle każą ci się ruszać. No na szczęście, wiecie, po znajomości się udało załatwić mi robotę, no bo myślicie, że co? Członek aniołów śmierci i to jeszcze z nadwagą, znaczy się z nadwprawą, dostałby się tak od razu do policji? Pff. Ja miałem taką wprawę, że mnie chcieli wziąć do FIB, tylko wiecie, uznałem, że jaką nadwprawę, no to wolę służyć w policji. Uwaga. O, perfekt. A że Pączkowski to mój ziomuś, no to kurde, no to czemu nie? Ach, pamiętam tą ulicę. Dobrze, jesteśmy... O, ile tu jest hot dogów, o, jakie dobro w tym Liberty City. W Los Santos nie ma takich przywilejów. Właśnie dlatego ja się nigdzie nie wybieram. Halo, handlarze narkotykami. Znowu ucieka. To jeszcze kobieta chyba. Proszę pani, niech się pani... Przepraszam. No niech się pani zatrzyma.
Groundbreaking slurs.
Dobra. No niech się pani zatrzyma. No chcecie tylko przewrócić, kobieto.
Your insult was laughably
No.
Idiot!
Leż. Ah. Dobra. Dostała w nogę. Halo, proszę pani, proszę bardzo. Ręce do góry rzucić i
Okay then.
proszę na glebę. Dobra, widzę, że tam facet chciał ukraść taksówkę, ale go już nasi złapali. Ach. Chwała niebiosom, żeś nie chciała uciekać na piechotę. Ej, alo, alo, mój skuter! Alo, mój skuter! Padalcu! To jest mój skuter! No, chodź tu, to jest mój skuter.
Mój skuter! No, zajmijcie się tym śmieciem, to jest mój skuter. Zaraz muszę tak daleko iść do niego. O, mój skuter! Mój skuter. No. To za klamoty. Och. Nie ma to jak być sportem na skuterku. Dobra, kapitan Zdzichu Buła, kobieta jest zdjęta. Macie coś nowego? A wam powiem z tym ANB teraz nowym. Przynajmniej tymi ustawieniami. To GTA 4 wygląda przepięknie. Och. Liberty City chyba nigdy nie wyglądało tak ślicznie. Są jeszcze jakieś mega lepsze ANB, które o wiele bardziej polepszają to wszystko, ale... Uuu. GTA 4 samo w sobie jest taką kupą, że lepiej nie przekombinować. Uwaga, buła. O Jezu. No i największą zaletą skuterka jest to, że mogę tędy przejechać. W czasie pościgu. Halo.
Patrick here. How about some darts?
Nie chce mi się, stary. Uuu. Kapitan Zdzichu Buła, no halo. O, dobra, nieważne. Jak coś, nie pytajcie o mój dzwonek. Zgadaliśmy się z Pączkowskim, że będziemy mieć takie same. Nawet nie wiecie, jak to śmiesznie, kiedy do nas ktoś dzwoni na mieście. <laughs> No nic, no na pewno jest śmiesznie, tak. Uwaga, policja! A, bo ja pod prąd jadę. Ale tu jest kurczakownia. Kurczaki! Kurczaki. Nic nie stanie między mną a kurczakami, nawet ta barierka. O, dobra. Przyjąłem.
Hi, welcome Can I get for you?
Jednego kurczak burgera, proszę.
Here you
O tak, burger. O.
Bye.
No. Dobra. Z drogi. Policja. No. Obeszło się bez poszkodowanych przynajmniej. Uff, powiem wam, że nadprawa.
All units, all units. We have a criminal performing drive-by activity on Avenue.
Dobra, przyjąłem. Dwa zlecenia na raz. Na szczęście to jedno jest bliżej. Więc zajedziemy, zastrzelimy gościa, bo strzela do policjantów.
Looks like he's heading west on Frankfort
I go po prostu załatwimy i spadamy po kolejnego, bo mamy jeszcze jedno zlecenie, a tu kurde, już mnie noc zastanie.
Graphite Vapid Speedo. Attention all units.
Drogi LCPD.
Northbound in a dark Graphite Vapid Speedo in Purgatory.
Przyjąłem, przyjąłem, spokojnie. Dobra, tu wyjedzie. Shit! No kurde. Dobra, walno w coś. Tutaj skręcamy i go mamy. Wezmę coś cięższego kalibru może. Strzelają do mnie.
Suspect has abandoned vehicle and is continuing on foot.
Ach, przypomina mi się stare czasy, kiedy jeszcze jeździłem w Angelsach. Och. No i się udało. Halo, Zdzichu Buła, załatwiłem ich. O Jezu! Uwaga, uwaga, policja! No. Także załatwione, dziękuję bardzo. Kulturka przede wszystkim. Dobra, pojedźmy tam, zgarnijmy gostka. I załatwmy już ten dzień, bo naprawdę robi się późno, a ja nie jadłem jeszcze kolacji. Co myślicie, że ten burger na szybko to kolacja? Burger shot. No cóż. Musimy pominąć na razie. Policja! Polipka. No tak daleko. Dobra. Jest. Jedziemy dalej. Uff. No to zapaściarz. No. Ech. Już teraz na 100% jedziemy. Teraz na 100%. Ech. Dobra. Teraz się udało. Drogi ulica. No i elegancko. No i widzicie. I można, tak? Można biegać po ulicy i uważać na skuterki. Zakręt. Próbuj tylko. No. Miałem na tobie oko. Także jedziemy szybciutko załatwić nasze sprawy. Daleko to w sumie? To ja to pierdzielę, tu jest w sumie komisariat, odstawiam mój skuterek i to ja się będę martwić. Tu jest komisariat, panie policjancie. O Jezu, jaki drift. No, dobra. Jesteśmy. Powoli, powoli. Op. Ała. Perfekt. Dobra. Dobra, udało się. O. Pomału się doczepać do drzwi. Dobra, przyspieszę trochę. Jestem. Jestem. Poczekajcie. Moje serce.
Ech. Dobra, no, to ja wam bardzo dziękuję za służbę. Wszyscy, którzy mnie pamiętacie, wam jeszcze bardziej dziękuję. No i się widzimy, jak tylko mi zapaść minie. No, to cześć wszystkim. Narka. O Jezu.